Jakie jest moje ulubione letnie danie? To się zdziwicie. To są kwiaty cukinii na dwa sposoby. Jeden z nich jest bardzo niezdrowy, czyli zamoczone w mące. Może być na przykład kukurydziana, pod warunkiem, że drobno zmielona i smażone w głębokim tłuszczu. No jeżeli tłuszcz jest świeży, no to nie jest to jeszcze taki grzech, ale nie możemy tego tłuszczu potem użyć drugi raz do smażenia. A drugi sposób to jest nadziewane serkiem i tutaj może być jakiś polski twarożek, może być też ricotta albo mascarpone z ziołami. To się wtedy zakręca tak te kwiaty cukinii, układa się w foremce do pieczenia i wychodzi z tego po prostu cudowne danie. Na kilka minut do piekarnika i można się tym zajadać bez grzechu. To są moje najkochańsze dania letnie.